Cześć! Dzisiaj, jak pewnie wiecie, jest Dzień Dziecka i z tego właśnie powodu przygotowałam dla Was zestaw z serii LEGO Juniors. Zapraszam! Zestaw, który właśnie przed sobą widzicie, jest dozwolony od czterech do siedmiu lat, a jego numer katalogowy to jeden zero sześć siedem dziewięć. Tematyka tego zestawu to piraci i pewnie dlatego zestaw nazywa się Poszukiwanie Skarbów. Przyjrzyjmy się opakowaniu. Na przodzie mamy cały zestaw oraz y, tło, które jest bardzo przyjemne dla oka, ponieważ jest to taka bajkowa y, wyspa oraz y, morze, a z tyłu mamy jakiś statek. Mamy obramowanie charakteryzujące się dla serii Juniors, a w prawym górnym rogu mamy pirata, który jak widać przebił się przez opakowanie. Na górze z kolei mamy pirata w skali jeden do jeden, logo LEGO, yy, numer katalogowy oraz nazwę serii. Tak wygląda pierwszy bok. Mamy tutaj informację o zestawie, miniaturkę zestawu oraz logo LEGO i nazwę serii. Fu, logo LEGO i numer katalogowy. Z tej strony z kolei mamy ostrzeżenia, znaczek, który doskonale znamy, logo LEGO oraz numer katalogowy. Od spodu mamy cenę czterdzieści dwa dziewięćdziesiąt dziewięć i logo LEGO, logo Juniors, numer katalogowy oraz informację, że komponenty zostały wyprodukowane w Danii, na Węgrzech, w Meksyku i Czechach i że jest to produkt tegoroczny. Pozostaje nam tył, który z tego wszystkiego jest chyba najbardziej ciekawy. Po pierwsze, mamy tutaj logo LEGO i numer katalogowy i tutaj mamy klocek, nie jestem pewna, czy to jest złoty klocek, czy taki brązowy, ale mamy tutaj napis Easy Start with the Lego Brick, czyli że to jest łatwy start z klockami LEGO. No i dlatego ta seria nazywa się LEGO Juniors, prawda? Mamy tutaj Easy to Build i jest tu informacja, że w środku znajdują się dwa woreczki, z których możemy ułożyć wyspę oraz yy, tą łódkę i yy, rekina. Mamy tutaj instrukcję i kawałek zestawu i dwa zdjęcia yy, z naszego zestawu z sytuacjami bawialnymi. No i tutaj mamy jeszcze yy, ten adres internetowy. No i myślę, że to chyba na tyle, jeśli chodzi o pudełko. Teraz przechodzimy do otwarcia opakowania. Otwieramy je normalnym sposobem, ale w niektórych zestawach można rozciąć plomby, tak jak w przypadku Tomka z Patrzaj To. W opisie macie link do jego kanału. No i nie wiem, gdzie on kupował ten zestaw, ale ja akurat mam to otwarcie i ja bardziej lubię te otwarcie, ponieważ jak wiecie, lubię rozrywać opakowania.
Ale już nie przedłużając, zabieramy się za otwieranie. Nie z tej strony. No, łatwo poszło. W zestawie znajdują się łódka rzucona luzem, dwa woreczki z klockami, jak było na opakowaniu, instrukcja, która jest nawet spora, oraz taki fajny zielony klocek w skali jeden do jeden. Nie spotkałam się z takim elementem jeszcze nigdy. No, gdyby nie to, że to jest seria Juniors, prawdopodobnie by, byłby to zlepek yy, takich yy, płytek małych budowlanych. Na razie elementy zrzucone luzem oraz instrukcje zostawmy sobie na boku, a my przejdźmy do woreczków. Pierwszy woreczek jest już otwarty, klocki wysypane i tu mi wlazło coś. Mamy tutaj takie oto płytki, zielone e, części do rekina, beczki mamy, gdzie beczkę mamy szarą, o dziwo. I czarną skrzynię, to jest naprawdę super element. Em, tutaj mamy klocek duży z nadrukiem. Myślałam, że ten klocek będzie większy, ale jednak jest taki, ale tak czy siak jest dobrze. Mamy tutaj tors do pirata, dwa łańcuchy, ym, nogi pirata i elementy do rekina i takie różne rzeczy. Drugi woreczek jest już otwarty i elementy zostały wysypane. I taki, z takich ciekawych mamy tutaj taką oto um, szablę piracką, kielich złoty, rubin bądź diament czerwony. Tutaj mamy garłacz, um, elementy do szkieleta i flagę. Potem wam to oczywiście wszystko omówię, nie? I jeszcze mamy tutaj niebieski diament. I tutaj mamy cegiełkę, szkoda, że tylko jedną. No nic. Przechodzimy do budowy.
Zestaw już złożony, ale zajrzymy do instrukcji. Jest ona zgięta. Tutaj mamy bardzo ładną grafikę, taką bajkową. I tutaj mamy chłopca jakiegoś z woreczkiem klocków i tu mamy pokazane wszystko, co możemy zbudować w tym zestawie. Tutaj mamy to, co będzie nam potrzebne w danym etapie budowy. Tutaj również. I mamy tutaj etapy budowy w takich, czyli numery etapów budowy w takich ładnych kółeczkach. A tutaj do góry mamy to, co możemy zbudować. Tutaj mamy chłopca z lupką i myślę, że tu chodzi o to, żeby dziecko się przyjrzało dokładnie częściom, jakie ma y, zamontować w danym momencie. Y, instrukcja ma dziewiętnaście stron. Y, tutaj mamy cały zestaw. Tutaj mamy spis elementów, reklamę y, strony LEGO Juniors. Tutaj jest Lego Club. Tutaj mamy reklamę zestawu z Piraci. A z tyłu jest Win i Pirat z papugą. Dobra, przejdźmy do zestawu. Przyjrzymy się jeszcze dodatkowym elementom oczywiście. Mamy tutaj łańcuch, czego się zupełnie nie spodziewałam. E, monetę, e, szablę, e, rączkę oraz nóżkę od szkieleta i jeden garłacz, który mi się przyda. E, mogę go wsadzić na przykład tutaj do pirata. Na początku jedna bardzo ważna rzecz. Zarówno na, na pudełku, jak i na instrukcji no mamy y, starszy typ rekina, y, w sensie starszą głowę, a dostajemy y, rekina z okiem nadrukowanym. I nie uwzględnili tego ani na instrukcji, ani w instrukcji, ani na, ani na opakowaniu. Ale myślę, że to jest fajna odskocznia, ale za chwilę się jemu jeszcze bardziej przyjrzymy i porównamy go sobie ze starszym modelem. No więc zacznijmy od rekina, który, jak mówiłam, jest inny niż powinien. Po pierwsze ma on skrzela, których Starszy model nie miał. No i ma inny kolor i trochę bardziej opływowy kształt. Ale za chwilę wam, do, wam dam do porównania. Jeszcze sobie porównajcie te oczy. Tu mam tylko takie yy, dziurki, a rekin tutaj ma nadrukowane oko i jeszcze brwi, o dziwo. No i jest bardzo ładny. I jego paszcza się otwiera i to jedyna jego funkcja. No więc porównajmy sobie te dwa typy rekina. Ten nowszy jest, ma bardziej opływowy kształt, jak mówiłam, i on jest trochę jaśniejszy. Tutaj płetwa się różni, płetwa grzbietowa trochę, te boczne to no, są prawie że takie same. I ty, znaczy dół się naprawdę bardzo różni. No jak widzicie, tutaj mamy, nie musimy dodawać tego klocka, tylko po prostu możemy po prostu go sobie gdzieś przyczepić. Ale obydwaj wyglądają fajnie. Obydwaj mają otwieraną paszczę, więc no mi to nie robi zbytniej różnicy, szczególnie że tych starych mam chyba z trzy, a ten nowszy to jest mój pierwszy, więc w sumie się z niego cieszę. Przyszła pora na szkieleta. Szkielet y, jest uzbrojony w garłacz. Za chwilę wam go bliżej pokażę. No i tutaj ma y, diament. No i ma on taką oto y, czerwoną chustkę na głowie. I to jest ten nowszy typ, ponieważ starszy typ wygląda tak. Y, tutaj się różnią. Y, to jest niebieska, nie? Ale y, się różnią. Mi się bardziej podoba y, ta moja niebieska. Y, no ta też jest fajna, ale jednak no mi się bardziej podoba ta niebieska. Tutaj y, nasz szkielet może ruszać łapami, tak y, majtać wręcz. Jest to bardzo fajne, ale nie ma takiego oporu, żeby ten, y, żeby na przykład stał w jednym miejscu, chyba że jakoś się tam uda zrobić, by mi się kilka razy udało. O, tak się czasem da zrobić, ale jest to bardzo rzadko. Jest to mój pierwszy taki szkielet, tak to miałem z Ninjago. Hmm, chyba z trzy mam z Ninjago. I tutaj yy, yy, nie widać tego, ale ma on taką ryskę na nosie, czyli <laughs> tam gdzie powinien być nos. Może mi się uda wam to pokazać. Tutaj trochę to widać. Yy, no ma takie kropeczki na tym czarnym, trochę błąd w nadruku mi się wydaje. Yy, no i nie podoba mi się to. Yy, w sumie to nie mała, yy, w sumie to jest mała yy, taki defekt, ale no jednak, yy, jednak jest. Ale ogólnie figurka mi się podoba.
Teraz pora na e, pirata, właściwie na kapitana. Ma on e, taką szarową szpadę. Ta szpada jest w kolorze mniej więcej tego starszego e, rekina. Ma on drewnianą nogę, która mm, chodzi z lekkim oporem. E, po prostu można ją rozruszać. Ale e, no i jak chcemy postawić nie na e, stół dach, tylko tak na stole, no to czasem muszę się nam przewalić, więc lepiej jakąś wymyślną pozycję sobie darować. E, Ma on bardzo ładny tors. Ma on taką e, marynarkę czy kamizelkę piracką i podkoszulek taki dla majtka. E, Z tyłu mamy również nadruki. Mamy tutaj reszt, resztę tej marynarki czy tam kamizelki. I tak, jego czapka wygląda tak. I to jest ten nowszy chyba typ yy, czapek, bo ten starszy wygląda tak. Jest to czapka piracka starsza i mi się ta o wiele bardziej podoba niż ta, bo ma tutaj takie złote detale i no bardziej mi się podoba, chociaż jest starsza, ale to też jest ok, taka, bo ta jest trochę bardziej taka bajkowa, tamta taka e, bardziej poważna, ale jest super. Tak wygląda jego twarz. Ma on taką rudą brodę i wąsy i brwi. No i widać, że on je, że to jest taki kapitan w sile wieku. Przyjrzymy się teraz y, pierwszemu obiektowi y, zestawu. Jest to łódź i ja posiadam starszą łódź. Trochę zakurzona, ale wygląda ona tak. Jest ona po prostu y, jest ona y, ciemniejsza i trochę się różni, no ale nie tak, żeby coś tam o tym gadać. Więc tą odłożę, a my zajmiemy się tą. Mamy tutaj w szarej beczce, beczce dwa wiosła. Yy, tutaj mamy flagę. Jest to również taka kreskówkowa wersja, ponieważ ja mam flagę, która wygląda tak. Jest ona trochę żółta, wiecie, stara wersja. No i to jest trochę takie poważniejsze trochę, więc yy, dla dzieci to raczej nie jest takie za sympatyczne. Mam tutaj mapę, która jest yy, bardzo fajna. Tutaj się mieni trochę.
Takie złote części. Tutaj mamy takie dwa siodełka. I tutaj możemy włożyć y, wiosła. I tutaj może sobie nasz pirat wiosłować. No i to cała łódka. Możemy tutaj oczywiście wsadzić pirata. Teraz przejdźmy do wyspy. A ty, koleś, powinieneś tu siedzieć. Nie wiem, czy o tym wiesz. W końcu jesteś trupem. No, mamy tutaj taką roślinkę, taką małą palemkę. Tutaj mamy łańcuch. I tutaj mamy klocek, o którym wam nie powiedziałam, bo go nie założyłam. Ale są bardzo fajne. To jest taki kawałek plaży. Teraz tak. No, w sumie możemy ci odłożyć gdzieś tam. Tutaj mamy tą skrzynię czarną. A co się znajduje w skrzyni? W skrzyni mamy taki oto um, takie złoty, taki, nie wiem co to jest właściwie, z rubinem. Kielich złoty i dwie monety. W sumie tą trzecią zapasową możemy również tutaj włożyć. Ok. Ja mam skrzynię brązową. No i tak ona wygląda. I tutaj możemy po prostu ją wsadzić. Ale na razie ją tutaj wyciągniemy. Tutaj mamy otwierane okiennice. Jak ktoś chce do spowiedzi, to tutaj. No, ty to masz chyba sporo na sumieniu, co? Dobra. Yy, mamy tutaj fajną konstrukcję. I tutaj mamy jeszcze tą cegiełkę. I tutaj zostawili puste miejsce. A szkoda, mogli w sumie jakiś taki daszek dać albo co. Ale myślę, że to w końcu są ruiny, nie? Jakieś ruiny y, jakiegoś y, zamku, czy tam domu, coś takiego. No i tego gościa to możemy nawet za ten dodatkowy łańcuch coś tam mu zrobić tu. I tu go powiesić nawet. Może sobie dyndać. Albo coś tam innego z nim zrobić. W sumie te dodatkowe elementy są przydatne do tego zestawu. Można sobie coś tam z nimi jeszcze y, zrobić. Albo tutaj możemy dać tą skrzynię. Tego, tutaj tego gostka. Ale ten szkielet tak mi się podoba. On jest taki fajny. E, tutaj możemy dać to. I go tutaj jeszcze bardziej, nie wiem, jakoś tak przypiąć. Albo ten skarb, tą skrzynię jakoś tam tutaj przymocować do y, tego, y, tego kamienia, czy co tam jest. No, można wiele rzeczy zrobić y, z dodatkowych elementów oraz z tym zestawem.
I na tym kończy się ta recenzja. Mam nadzieję, że Wam się podobało. To był odcinek na Dzień Dziecka. Mam nadzieję, że zestaw Wam się spodobał, tak samo jak i moja recenzja tego zestawu. Warto kupić ten zestaw ze względu na tego szkieletorka, on jest super, ze względu na części, na skrzynię, na rekina, na tą nadrukowaną głowę, na figurki, na mapę, szczególnie na mapę, mapa jest fajna i na ten klocek z nadrukiem. On jest y, strasznie fajny. No, czyli po prostu części, części zapasowe, y, po prostu wszystko, wszystko w tym zestawie jest super, polecam go. Koszt y, tego zestawu to czterdzieści trzy złote katalogowo, w sensie czterdzieści dwa dziewięćdziesiąt dziewięć. Y, jak ja byłam wczoraj w innym sklepie, to to zostałam za trzydzieści osiem dziewięćdziesiąt dziewięć, więc można go kupić taniej, można go kupić drożej, nawet w Smyku za sześćdziesiąt pięć mi się wydaje około. Więc, ale naprawdę ja bym ten zestaw kupiła nawet za sześćdziesiąt pięć, jakbym nie miała wyboru, on jest taki fajny, bardzo mi się podoba. Więc komentujcie, subskrybujcie i łapkujcie i prezentów LEGO na Dzień Dziecka. Cześć! Do zobaczenia w kolejnym odcinku.